2 lata ciężkiej, wymagającej i bardzo ambitnej pracy mojego zespołu, a dziś wielki sukces i ukoronowanie tej pracy, czyli 3,5 miliona euro z funduszy norweskich dla Ostrowa Wielkopolskiego. 2 lata temu rozpoczęliśmy pracę nad tym projektem, który ma zmienić nasze miasto w kilku najważniejszych obszarach, który ma podnieść jakość życia ostrowian, który ma sprawić, że to będzie miasto wygodne, bezpieczne i atrakcyjne do życia.
Po raz pierwszy sięgnęliśmy o środki norweskie i stuprocentowa skuteczność. Te środki norweskie płyną dla naszego miasta. 3,5 miliona euro na inwestycje, zarówno te inwestycje twarde, infrastrukturalne, ale także inwestycje miękkie. To bogaty, kompleksowy program rozwoju miasta Ostrowa Wielkopolskiego aż do 2050 roku.
To była kwota maksymalna, jaką przyznaliśmy każdemu z miast. Ona jest porównywalna. W związku z tym tyle dało się przez 29 miast wycisnąć z tego programu. To była maksymalna kwota. Wszystkie te projekty w tej kwocie muszą się zmieścić, muszą być dostosowane, bo zawsze projekty są większe, ale to była maksymalna kwota i wszystkie 29 miast zostało no bardzo podobną. To kwestia teraz przelicznika, ile dokładnie na złotówki to będzie, ale ponad 15,5 miliona myślę, że z pewnością.
Ten projekt oparliśmy na trzech bardzo dużych, ważnych w naszej ocenie filarach. To miasto ekonomiczne, ekologiczne i energetyczne. Szereg działań inwestycyjnych to zakup nowych autobusów elektrycznych, to inteligentne przejścia dla pieszych, to nowe przystanki autobusowe, w tym przystanki zielone, to stworzenie na nowo infrastruktury zielono-niebieskiej w mieście. To wreszcie nowe oddziały przedszkolne, nowe oddziały żłobkowe. Szereg bardzo ciekawych, interesujących inwestycji, których realizację rozpoczynamy już za kilka miesięcy, a wszystkie one sfinalizują się już w 2023 roku.
Ciężka praca całego zespołu i to prawie dwuletnia, bo zaczęliśmy w 2019 roku. Najpierw od zarysu projektu, potem po dostaniu się do Złotej Pięćdziesiątki musieliśmy przepracować cały proces projektowy, wypracować dwa dokumenty, ogromne dokumenty, program rozwoju lokalnego, program rozwoju instytucjonalnego.
Bardzo się cieszę, że kolejny strumień pieniądza dla Ostrowa się pojawił na ważne i potrzebne inwestycje, zarówno te twarde, infrastrukturalne, jak również te inwestycje społeczne, które traktujemy równorzędnie jako także bardzo istotne w życiu miasta, dla rozwoju Ostrowa Wielkopolskiego. Jestem dzisiaj przepełniona dumą i satysfakcją, że potrafiliśmy Napisać ten projekt i zawalczyć o miliony euro dla Ostrowa z funduszy norweskich.